5 października bieżącego roku Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego opublikowało projekt ustawy o symbolach Rzeczpospolitej Polskiej, który jest takim bardzo ważnym wydarzeniem, jeśli chodzi o tę problematykę znaków państwa, albowiem jest szansa, że te zagadnienia zostaną ostatecznie w sposób prawny uregulowane. Kiedy pojawia się taki problem dotyczący znaków państwa, to w społeczeństwie często też pojawia się pytanie, czy to są sprawy ważne. Czy rzeczywiście rząd, Sejm nie ma spraw ważniejszych na głowie, tylko powinien się zajmować znakami państwa. Otóż, żeby odpowiedzieć na to, że rzeczywiście są to sprawy bardzo ważne, to powołam się na konstytucję. Konstytucja w tej chwili jest bardzo modna, wszyscy powołują się na konstytucję, to my też odwołajmy się do zapisów konstytucyjnych. Otóż, proszę Państwa, sprawy znaków państwa są uplasowane w konstytucji bardzo wysoko, dlatego że są w rozdziale pierwszym zatytułowanym Rzeczpospolita w artykule 28 i stanowią, co następuje. Godłem Rzeczypospolitej Polskiej jest wizerunek orła białego w koronie w czerwonym polu. Barwami Rzeczypospolitej Polskiej są kolory biały i czerwony. Hymnem Rzeczypospolitej Polskiej jest Mazurek Dąbrowskiego. Godło, barwy i hymn Rzeczypospolitej podlegają ochronie prawnej. Szczegóły dotyczące godła, barw i hymnu określa ustawa. Jaka ustawa? Zastanówmy się nad tym. Spójrzmy, prawda, jak wygląda ustawodawstwo. Otóż, proszę Państwa, taka ustawa nie istnieje. Od 1989 roku, kiedy Polska uzyskała niepodległość, nie doczekaliśmy się ustawowego uregulowania spraw związanych ze znakami władzy i w związku z tym mamy poczucie, że to jest taki bardzo ważny akt prawny, mający znaczenie historyczne. Żyjemy w społeczeństwie pragmatycznym, praktycznym i nie zawsze nawet konstytucja może przemawiać do rozsądku, to powołajmy się może na takie argumenty właśnie bardziej pragmatyczne. Wszystkie wielkie, ważne instytucje, korporacje, przedsiębiorstwa mają swoje znaki i te znaki są chronione. Te znaki są realizowane wedle ściśle określonych wzorców, od których nie ma odstępstwa. Użycie takiego znaku przez podmiot, który nie ma do tego prawa, jest surowo karane. Państwa, zarówno Polska, jak i inne państwa europejskie, są takimi w cudzysłowie firmami, które mają znaki o kilkusetletniej tradycji, z którymi wiążą się różnego rodzaju historyczne wydarzenia, narodowe i państwowe emocje. I w takiej sytuacji należy przywiązywać do nich dużą wagę i tę materię odpowiednio uporządkować. To, o czym mówimy, jest projektem ustawy, czyli daje możliwość dyskusji. Do 27 października można zgłaszać głosy dyskusyjne. One na pewno zostaną zgłoszone przez środowisko historyczne. Zresztą minister Sellin, który taki list przewodni dołączył do tego projektu ustawy, skierował ten projekt ustawy do 30 nazwanych, prawda, z nazwy instytucji, między innymi do Towarzystwa Historycznego, Towarzystwa Heraldycznego i na pewno to będzie taka okazja do dyskusji nad znakami czy symbolami państwa polskiego, zwłaszcza że jest o czym dyskutować, albowiem ta ustawa posiada cały szereg mankamentów. Jeśli spojrzymy do ustawy, to dowiadujemy się, że symbolami państwowymi Rzeczypospolitej Polskiej, zwanymi symbolami są, i tutaj tylko wymienię, jest 4 punkty wymienione, wymienię tylko, prawda, tak hasłowo pierwszą część, prawda, tych poszczególnych punktów artykułu 2, a więc punkt pierwszy godło Rzeczypospolitej Polskiej, punkt drugi jeszcze raz godło Rzeczypospolitej Polskiej, następnie barwy Rzeczypospolitej Polskiej oraz hymn Rzeczypospolitej Polskiej. Widać wyraźnie, że już tutaj jest jakiś błąd, dlatego że jest dwa razy wymienione godło. W ustawie w ogóle nie występuje pojęcie herbu Rzeczpospolitej Polskiej. Dopiero doczytanie tych punktów ustawy pokazuje, że pod pojęciem pierwszego godła jest rozumiany orzeł biały, rozumiany jako herb państwa polskiego, pod pojęciem drugiego godła jest rozumiana chorągiew Rzeczypospolitej, a barwy Rzeczypospolitej są w rzeczywistości rozumiane jako składniki flagi państwowej oraz flagi narodowej. Widać wyraźnie, że ta pierwsza część ustawy, ona wymaga jednak pewnego dopracowania, albowiem trzeba w sposób jednoznaczny, precyzyjny określić, jaki będzie zespół tych znaków czy symboli Rzeczpospolitej Polskiej, państwa polskiego. W latach 2004-2005 w Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej obradował zespół powołany przez szefa Kancelarii Prezydenta pod przewodnictwem wybitnego historyka, heraldyka, znanego szeroko profesora Stefana Krzysztofa Kuczyńskiego, z udziałem profesora Józefa Szymańskiego, z udziałem przedstawicieli innych środowisk historycznych, heraldycznych, weksylologicznych. Miałem przyjemność uczestniczyć w obradach tego zespołu. Te obrady trwały tak około roku i jej prace zakończyły się opracowaniem projektu uchwały o znakach Rzeczpospolitej Polskiej i Narodów i Państwa Polskiego. I tam sugerowano w tej ustawie, że tych znaków powinno być 6. Herb Rzeczypospolitej, chorągiew Rzeczypospolitej, pieczęć Rzeczypospolitej, barwy, flaga oraz hymn. I tutaj w tej ustawie brakuje takiej jednoznaczności. Zapewne w tej dyskusji, którą będziemy teraz w ciągu tych najbliższych tygodni toczyć, prawda, będziemy się zastanawiać, jak zrobić, żeby w miarę możliwości do tych ustaleń nawiązać. Ale w ogóle historia znaków tego nowoczesnego państwa polskiego zaczyna się wraz z odzyskaniem niepodległości w 1919 roku, albowiem wówczas została pierwszy raz wydana taka ustawa dotycząca znaków Rzeczpospolitej, która porządkowała je po 123 latach zaborów. I wówczas zwrócono uwagę na to, że tym wiodącym znakiem musi być herb państwa polskiego, chorągiew Rzeczypospolitej Polskiej, pieczęcie, flagi oraz ewentualnie barwy rozumiane jako zestawienie kolorów białego i czerwonego. Ta tradycja sięgająca 1919 roku, no to jest w tej chwili, prawda, już ponad 100 lat, tradycja stanowienia znaków Rzeczpospolitej Polskiej zawsze była naznaczona jakimś pośpiechem, jakąś, prawda, nerwowością działania, która często skutkowała niedopracowaniem tego ustawodawstwa. Paradoksalnie ta ustawa z 1919 roku jest może najpełniejsza i najlepiej spełnia te nasze współczesne oczekiwania. Ale ustalenia, które tam zostały poczynione, nie przetrwały zbyt długo, dlatego że w 1927 roku nastąpiła kolejna ustawa, która nieco skorygowała ten zespół znaków państwa polskiego, a przede wszystkim doprowadziła do innego opracowania wzorca plastycznego herbu Rzeczpospolitej Polskiej. A pamiętajmy o tym, że zawsze tym wiodącym znakiem jest herb Rzeczpospolitej, albowiem on jest tym znakiem, który później jak gdyby określa również pozostałe. Herb występuje na pieczęci, na chorągwi, występuje na tak zwanej fladze państwowej itd., itd. Więc tutaj to jest jak gdyby ten punkt wyjścia, główny element całego zespołu znaków państwa. Otóż w 1919 roku nawiązano do orła z końca pierwszej Rzeczypospolitej, a więc orła takiego w stylizacji jeszcze stanisławowskiej, jak gdyby podkreślającego ciągłość państwa. Oto w 919 roku odzyskujemy niepodległość i nawiązujemy do tego herbu, który był używany w końcowych latach pierwszej Rzeczypospolitej. A jednak po 919 roku Zaczęła się taka dyskusja, czy ten herb w sposób odpowiedni odzwierciedla majestat II Rzeczypospolitej. I dyskusja doprowadziła do opracowania nowego wzorca herbu przez profesora Zygmunta Kamińskiego, który przy pewnych modyfikacjach jest używany jako herb państwa polskiego do dnia dzisiejszego. Muszę powiedzieć, że ten herb wyraża w sposób bardzo dobry, moim zdaniem, majestat Rzeczypospolitej. Odbywały się różnego rodzaju dyskusje wskazujące na pewne jego mankamenty. Ta ustawa, o której w tej chwili mówimy, tak samo zwraca uwagę na pewien mankament i między innymi w uzasadnieniu podkreśla, że to jest jeden z tych motywów, prawda, przygotowania projektu tego ustawy, że muszą być opracowane nowoczesne, współczesne wzorce graficzne herbu Rzeczpospolitej Polskiej, dlatego że te z okresu międzywojennego nie odpowiadają tym wymogom, które są w tej chwili przed takimi opracowaniami graficznymi znaków państwowych stawiane. A jeden z takich głównych zarzutów w stosunku do orła Kamińskiego był taki, że on został wykonany w takiej, prawda, technice dwuwymiarowej, a mianowicie ten herb nie jest tak, jak to wymaga heraldyka, takim znakiem, użyjmy to określenia, prawda, płaskim, jednowymiarowym, opracowanym tylko za pomocą kreski, tylko jest cieniowany, robi wrażenie dwuwymiarowości, co w heraldyce jest niedopuszczalne. Tak czy inaczej, prawda, w 27 roku zostaje opracowany, prawda, ten wzorzec orła Rzeczpospolitej Polskiej i on w zasadzie jest używany z pewnymi modyfikacjami do dnia dzisiejszego. Ale w ciągu tych swoich, no wkrótce już niemal stuletnich dziejów, miał jednak, prawda, wiele takich burzliwych, burzliwych momentów. Pierwszy moment, prawda, zaczął się 12 lat później wraz z wybuchem II wojny światowej. Orzeł państwa polskiego zostaje zakazany zarówno na terenach okupacji niemieckiej, jak i rosyjskiej. Jest natomiast systematycznie używany przez władze polskie na uchodźstwie. Jednocześnie zaczyna się tworzyć drugi konkurencyjny ośrodek władzy organizowany przez władze sowieckie i tutaj szuka się znaku, który będzie identyfikował tą nową, rodzącą się państwowość. Komuniści byli w trudnej sytuacji. Z jednej strony no, nie bardzo mieli wybór, żeby sięgnąć do jakiegoś innego znaku, chociaż za chwilę jeszcze do tego się odwołam. Z drugiej strony przyjęcie tego znaku, który był używany w II Rzeczypospolitej, był tak samo No niemożliwy z racji tego, że tworzono nową rzeczywistość polityczną, społeczną i w związku z tym trzeba było za pomocą tego znaku też zaznaczyć, określić, prawda, określić te różnice. Pamiętamy orzełka pierwszej dywizji piechoty Wojska Polskiego, takiego bardzo przestylizowanego, oczywiście nieukoronowanego, takich poszukiwań, prawda, tego orła, który by identyfikował te władze konkurencyjne do rządu polskiego, było więcej. W sytuacji, kiedy komuniści zdobywają ostatecznie w Polsce władzę, pośród innych problemów, które muszą rozwiązać, pojawia się tak samo problem herbu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. W 1946 roku zostaje powołana Komisja Historyczno-Artystyczna, która ma stworzyć takie założenia dla konkursu projektującego te herby i tu takie odwołanie się do miejsca, w którym jesteśmy, a mianowicie zakład, a dawniej Katedra Nauk Pomocniczych Historii odgrywała zawsze bardzo ważną rolę, jeśli chodzi o konsultacje właśnie w tej sferze heraldyki państwowej, heraldyki samorządowej. W tej komisji z 1946 roku historyczno-artystycznej bardzo ważną rolę odgrywali krakowianie, przede wszystkim profesor Władysław Semkowicz, kierownik Katedry Nauk Pomocniczych Historii, docent tej katedry profesor Sylwiusz Mikucki oraz archiwista dr Włodzimierz Budka. Pomimo zaleceń politycznych, żeby ten orzeł, który ma być, prawda, w konkursie przygotowany, był orłem bez korony, komisja sugeruje, żeby to był orzeł ukoronowany, ale oczywiście konkurs został ogłoszony na orła nieukoronowanego ze wskazaniem w szczególności na tradycję piastowską. Komisja przygotowała tutaj odpowiednie wzorce, do których powinni ci plastycy nawiązać. Został ogłoszony w 1947 roku konkurs, który przyniósł bardzo obfity plon, dlatego że zgłoszono 110 prac konkursowych. Pierwsza nagroda nie została przyznana, przyznano dwie nagrody, drugie i trzecie, ale wzorce, które wtedy zostały przygotowane, nie zostały zrealizowane. W Konstytucji z 1952 roku zapisano, że herbem państwa polskiego, Rzeczypospolitej Polskiej będzie orzeł biały w polu czerwonym. Co ciekawe, nie napisano bez korony, chociaż wiadomo było, że jest to orzeł nieukoronowany. Później w dekrecie z 1955 roku dopracowano, prawda, te założenia prawne i od tego momentu herbem Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej jest orzeł w stylizacji Kamińskiego, tyle że nieukoronowany. Muszę powiedzieć, że komuniści postąpili tutaj w sposób taki, bym powiedział, szukam właściwego słowa, w jakiś sposób rozsądny, że jednak nie dopuścili do tego, żeby całkowicie zmienić herb, żeby ten herb został naznaczony jakimiś symbolami komunistycznymi typu gwiazdy, sierpy i młoty itd., itd. To się nie stało. Natomiast zachowano orła, tyle że bez korony. I ten orzeł bez korony funkcjonował aż do przełomu 89-90 roku, kiedy z chwilą odzyskania niepodległości, po pierwszych częściowo wolnych wyborach, Sejm podjął decyzję, że orzeł powinien ponownie uzyskać koronę. Dyskutowano również o tym, że może tworząca się Trzecia Rzeczpospolita powinna się doczekać innej stylizacji orła. Ale podjęto decyzję, że jednak nawiązujemy do orła międzywojennego, do orła Kamińskiego i nie proponujemy nowego rozwiązania plastycznego. Moim zdaniem to była decyzja słuszna. W Polsce, gdzie jednak zwłaszcza w ostatnich 200 latach ta tradycja jest ciągle przerywana, prawda? Pewne zjawiska są, prawda, niszczone, burzone. Wszelkie znamiona ciągłości mają swoje duże znaczenie. W 2027 roku będziemy obchodzić, jeśli wszystko dobrze pójdzie, stulecie tego orła Kamińskiego z 1927 roku, a stulecie moim zdaniem jest wielką wartością. Ale jak Państwo widzicie, te rzeczy działy się tak w sposób taki, bym powiedział, praktyczny, dotyczący, prawda, przede wszystkim orła, tych pozostałych znaków, natomiast sfera prawna całkowicie temu nie dorównywała. Od, prawda, 80 roku, kiedy została taka wydana ustawa dotycząca znaków państwa polskiego jeszcze w okresie PRL-u, ta ustawa ciągle była nowelizowana, dlatego że jednak następowały pewne zmiany. Było to poczucie, że ustawodawstwo musi być jakoś zmieniane, ale nie zdecydowano się na opracowanie jednolitej ustawy, tylko wciąż dokonywano nowelizacji. To nie mogło trwać w nieskończoność. Jednocześnie odbywał się taki proces przy niedopracowaniu tych spraw od strony prawnej, również od strony projektowej, taki proces, też szukam właściwego słowa, takiego powiedzmy, no jakiegoś degradowania znaków państwa. W 2005 roku naczelna, przepraszam <laughs> bardzo, Najwyższa Izba Kontroli przygotowała taki raport dotyczący używania znaków państwa polskiego. Proszę Państwa, lektura tego raportu to jest jeden wielki horror, dlatego że przy braku odpowiednich regulacji prawnych oraz wzorców plastycznych bardzo wiele instytucji stanowiło, prawda, tego orła na własną, że tak powiem, za własną, że tak powiem, miarę. W różnym kolorze, w nieco odmienionej stylizacji plastycznej, umieszczanych, prawda, na różnych podłożach. No, dobrze zorganizowane państwo tak nie może postępować. Ja sądzę, że właśnie jednym z takich, prawda, efektów tego poczucia, że właśnie tę sferę znaków państwa trzeba uporządkować, było również powołanie tej komisji prezydenckiej z 2004-2005 roku, która miała na celu przede wszystkim opracowanie projektu ustawy o znakach państwa i narodu polskiego. Komisja się miała skupić przede wszystkim na tej materii ustawodawczej i proszę państwa, stało się coś, czego w dziejach Rzeczypospolitej nigdy nie było, a mianowicie najwyższa władza państwowa, czyli prezydent, powołał komisję, która składała się z historyków i którzy mieli wielką szansę, żeby sprawę tej ustawy dobrze opracować. Przewlekłość pracy tej komisji, fakt, że kończyła się kadencja prezydencka w 2005 roku, sprawiło, że projekt ustawy został opracowany, ale nie było już tej politycznej siły sprawczej, która doprowadziłaby do wprowadzenia tej ustawy. Minęło te kilkanaście lat od 2005 roku i zostaje podejmowana ponownie ta inicjatywa. Źle się stało, że jak widzimy, prawda, w projekcie tej ustawy nie zostało ten projekt z 2005 roku ustawy wykorzystany, albowiem tamte zapisy są, powiedziałbym, takie bardzo czytelne. Tutaj natomiast, tak jak zacytowałem to na początku, nie jest tak bardzo czytelne i mam taką nadzieję, że może jednak w czasie tej dyskusji uda się jeszcze te zapisy skorygować. Bądźmy optymistami. Gdyby ustawa się utrzymała w tej formie, jest ona jednak niepoprawna, nieczytelna. Do tego są załączone takie załączniki opracowania graficzne herbu i innych znaków, które są we współczesnej praktyce konieczne i one mają nie tylko tą taką, prawda, wersję wydrukowaną, ale są opracowane w wersji elektronicznej, dlatego żeby zapobiec temu, na co zwracałem uwagę, że każda instytucja będzie realizowała te znaki wedle własnego, przepraszam, określenie widzimisię. W takiej sytuacji, jeśli mamy elektroniczne opracowanie tych znaków, instytucje dostają, prawda, ten wzorzec elektroniczny i muszą te znaki realizować wedle określonych tutaj wymogów. Wydaje mi się, że ten projekt też chyba ma pewne mankamenty, które jednak, jak mi się wydaje, można Chyba jednak nie bardzo wielkim wysiłkiem dopracować. Ten orzeł jest moim zdaniem zbyt taką grubą linią zarysowany. Ma zgodnie z tym, co było w projekcie Kamińskiego, zbyt liczne podziały wewnętrzne na skrzydłach i na korpusie, co będzie powodowało przy pomniejszeniu tego orła, że jego pole będzie się zaciemniało. Ale ja myślę, że no, uwagi plastyków, projektantów do tego projektu, plastyka Aleksandra Bąka, bo osoba, prawda, projektanta jest tutaj znana, no one mogą jeszcze spowodować stosowne korekty. Jest tam pewna zmiana, która też jest zmianą znaczącą i jest też, powiedzmy sobie, pewien brak takiej spójności w tej ustawie, a mianowicie zostaje wprowadzona, zapisana w ustawodawstwie chorągiew Rzeczypospolitej, czego w ustawach powojennych nie było. Chorągiew Rzeczypospolitej wprowadzona najpierw w 1919 roku, ale tak się trochę poprawiłem, bo w 19 roku w trochę innej wersji, w 27 innej. W 1919 roku chorągiew Rzeczypospolitej jako znak naczelnika państwa, w 27 roku jako prezydenta państwa, w 27 roku z bordiurą w kształcie tak zwanego wężyka generalskiego, podkreślająca to, że prezydent Rzeczpospolitej Polskiej jest naczelnym wodzem, jest naczelnym dowódcą Wojska Polskiego. Otóż w tej obecnej ustawie zrezygnowano z tego wężyka w chorągwi Rzeczpospolitej. Uważam, że jednak powinno się to zatrzymać, natomiast w dalszej części ustawy jest jeszcze powołany do życia proporzec prezydenta Rzeczpospolitej. I tutaj jest kwestia do przedyskutowania, czy potrzebne są jak gdyby dwa znaki, chorągiew Rzeczpospolitej, która jest używana przez prezydenta, i również proporzec Rzeczpospolitej. Proszę Państwa, ustawa nie jest taka bardzo duża objętościowo, natomiast mieści bardzo złożoną materię historyczną, prawną oraz, prawda, projektową. I jeśli teraz, prawda, ta dyskusja przebiegnie w odpowiedni sposób i te instytucje, do których ministerstwo się skierowało o opinię, te opinie w sposób taki czytelny, jednoznaczny wyrażą, a ustawodawca zechce, prawda, tych opinii wysłuchać, to mamy szansę, że w końcu po wielu latach taka dobra ustawa dotycząca symboli Rzeczypospolitej Polskiej zostanie opracowana. Jeśli ten głos specjalistów nie zostanie wysłuchany, no to jak gdyby powstanie kolejna ustawa, która będzie niedoskonała, no i będziemy musieli czekać na ustawę następną. Ale bądźmy optymistami, że wszystko będzie dobrze.